Dobra.
Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku jest wielki powrót Fiko.
Siema.
I tutaj widzicie Fiko.
Ja mam nowego silnika.
E, tak, i ma nowego skina. No i zostawcie łapkę, suba na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął. No i gramy w takie jakieś coś. E, teamwork, nie wiem jak. No mogę rzucać na przykład Fiko, czyli to jest najlepsza rzecz świata.
Nie?
I gramy w coś takiego. I o to tu chodzi. Ja jestem niebieski, Fiko jest czerwony.
Chodź. Skacz tu. Skacz tu.
A, i też zapraszam na kanał Fiko.
I tak tam nic nie ma.
I tak tam nic nie nagra... A ty masz to kliknąć.
No ale ty masz tu.
Ty masz to kliknąć! Tu, tutaj masz coś.
Co musisz?
A nie...
Ale ty musisz tu pójść.
A to czemu ja... Ja jestem za głupi na to. To jak?
No. Pójdź na dół. Na dół idź. A ja ci tu guziki robię.
A, no ej no.
Tego nie rozumiem.
Ej, mam jakieś zielone. Kliknij zielone. O, dzięki.
Masz zielone, no to klikam ci zielone.
Różowe.
Teraz różowe.
Fioletowe.
Fioletowe.
Dobra. Pyk. Na luzie, ja to przechodzę, widzowie. Yy, jakieś tam zielone niech będzie. I co teraz?
Niech będzie zielone. A, czekaj.
I dawaj, szybko.
Musisz teraz szybko iść.
Szybko, szybko, szybko.
Dawaj, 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 dawaj.
Szybko. trzy, dwa, jeden.
Szybko, tylko nie spadnij.
Tak, dobra, żyję, jestem.
Dobrze. Widzę cię, siema.
Dobra, ja mam cię tepnąć? Tak, to, to tak.
Siema. No.
Siema!
Nie.
Yy, ja ciebie czy ty mnie?
Aha.
Ja ciebie, bo ja cię lu- Nie!
Ja cię... O nie.
O nie!
No.
<laughs> Nie! Ej, co teraz? Teraz problem.
Czekaj. Ja rzucę. Nie mogę rzucić. Ty rzuć.
Ja mogę, ja mogę chyba coś zrobić. Dobra, tak!
Jest, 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 jest.
Leć! Uff, żyjemy!
Hello. A nie, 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 nie.
Ej, to znika?
Czekaj.
A.
To znika. Byś nie zauważył.
Nie mówiłeś mi. Ej, a, bo ty chyba to sam miałeś.
A, a, mieliśmy tu siebie pójść.
A. <laughs> Dobra, teraz ja ciebie.
To, to mam ze mną, no chyba.
Pyk, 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 pyk. Dobra. To jest wszystko niebieskie teraz. Tutaj, tutaj. Jumping. A!
O nie.
O nie. Leć!
Nie rzucaj, nie, nie!
O, teraz ja! Zostałem! Żyję! Udało się! Które teraz? To?
Mhm.
Nie, które? To?
Nie wiem, może być.
Nie wiem, chodźmy to.
Ja mam wszystkie odblokowane.
O, ja też.
No.
Tylko takie...
Rzucam tobą!
Dobra, tego nie graliśmy. A ja mam w to trafić?
Masz trafić, dobrze. Chodź.
Idę.
Chodź tutaj.
Biegnę.
Dobra, ja cię tepam.
A! Y co? A! Biegnę. A to jest jakiś czas? Tak! Nie! Nie dam rady. Tepaj!
Ale nie.
Tepaj!
No. Nie!
A ty masz tam, a ty masz tam teleport. Dobra, to ty sobie to przechodź, mi się nie chce.
No.
Biegnij! O.
Biegnę.
O! Nie, co ty się...
Co jest?
Ej, to nie działa. Dobra, biegnij. A i widzowie, też jest daily i nie wiem, czy wam to mówiłem.
Próbuję. Uwaga.
Ale jest. Dawaj. Dawaj. Teraz ja ciebie biorę. Nie.
Ja idę lewą, prawą.
A, bo ty też tu możesz. Dobra.
No.
E, Filip, bo ja tu mam laser.
Teraz ty idziesz tam.
A ty tepaj!
Musisz mną rzucić.
Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij. O, ej.
A co się stało?
No bo ja tutaj laser mam.
Aaaa.
A to jest laser, czy to jest czerwone?
To jest czerwona. Nie mogę przejść. Ale musisz mną rzucić tam.
Ja też.
Tam musisz rzucić mną.
Dobra. Halo, ja, ja cię nie mogę...
Nie tepnąć.
O, dobra. Trzy, cztery. Szybko! Biegnij!
Maciek, tepaj! Nie!
O kurde. Co teraz? Jedzie.
Tepnij, tepnij mną. Tepnij mnie.
O, no, to mam ciebie.
Tam masz tepa chyba.
Elo.
Hop. Dobra, weź mnie.
Pyk, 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 pyk. Lecisz! Mamy!
Nie!
<laughs> Ej, co? Co to było? Dobra.
Nie! Przyleciały.
Yy, gdzie my?
Otwieramy z kotkami, dawaj. Ja otwieram z kotkami, robimy opening.
Jakie? Ej, mam pięćdziesiąt sześć, mam pięćdziesiąt sześć money money.
Kot. To otwórz z kotkiem.
A ile to kosztuje?
Możesz.
pięćdziesiąt?
Ja mam normalnego. Dawaj, openingu.
Ale tutaj jest... Ej, ale które jest lepsze?
Tu, tu, tu są z pieskami, tu są z pieskami, tu są z kotkami. Kotki lepsze.
A no, kotki... No, real, kotki są lepsze. Pamiętajcie, widzowie, kotki są najlepsze. Dobra, mam i... I mam, naj... mam zwykłego, rudego. Tego takiego najczęściej... No.
Ja też.
Jak się go wyposaża?
To które teraz?
Co to jest? Nie, ja nie chcę nimi być. O, tutaj się wyposaża. Dobra.
Lawa K.
Mam. Ej, on... Jestem teraz szybszy chyba dzięki kotkom, kotkowi. Dawaj tutaj. To lawa, lawa cave.
Aha, plus jeden speed.
Lawa cafe.
Aha.
Bra.
Bierz.
Pyk. Pyk. O nie, to jest cienkie.
Dzwoni ktoś do mnie. Nie odbieram. To jest Sigma.
Dobra, patrz.
Sigma ja być.
Ty rzucasz, od razu mnie tepać, jak ty spadniesz, to ja, ja ciebie od razu tepam. Ciągle E. Dobrze. Dobra.
Dawaj. Jump. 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 Tak, leć.
Rzuciłem.
Jak to wygląda? Dobra. Ej, czemu ty, ty wszystko robisz? Dobra, ja...
Nie!
Aha.
Teraz ty.
Właśnie chciałem się rozciągnąć.
A nie, żyjesz.
No na luzie, bratku, ja zawsze żyję. Ja nawet jak wpadnę do lawy, to będę żył. Tylko wtedy muszę ciebie rzucić. Dawaj. Rzucam ciebie. Pyk. I lecę do lawy i będę żył. Dawaj. Bądź gotowy na, bądź gotowy na tepanie. Aha, no dobra, no ok. Niech będzie. Chciałem pokazać, że jestem nieśmiertelny.
Kurczak.
Jumping.
Myślałem, że to kurczak omigołem. No ten. No ten.
Jaki kurczak.
No. No bo gołębie wyglądały z okno.
<laughs> Dobra, dawaj. O kurde, nie mogę się ruszać. Chwila. Za chwilę będę się ruszał.
Utknąłeś, jesteś inwalidą.
Stój.
Jesteś inwalidą. Nie masz nogi.
Leć.
Nie!
Au. Dobra. O.
Jaki trickshot!
<laughs> Ale to było perfekcyjne. Dobra. Ja tobie, bratku...
No nie.
Och. Ja tobie pokażę, że jestem nieśmiertelny. Wiesz jak? Tepnij mnie. Ja cię tam walnę, ja wtedy skoczę i wtedy ty mnie tepniesz. Skaczę! Nie, dobra, bądź gotowy. Trzy, cztery, tepaj! A, jestem nieśmiertelny. Dobra, dawaj. Dość mnie.
Tylko teraz muszę uważnie to robić, ale to twoje całe ognie, wszystko mi wszystko zasłania, wszystko, wszystko.
To moja wina. W sumie tak.
Tak.
No w sumie. Dobra, dawaj, przechodź, to my to wygramy, bratku. I przejdziemy to wszystko. Rzucaj! Pch. A co jak teraz to nie tepnę?
Tepaj!
<laughs>
To nie przejdziesz. Nie, nie rób tego.
Ej, ale ty, ty, dobra, ja się rozciągam, bo ty tutaj wszystko robisz prawie.
Nigdzie nie idę.
O nie, teraz moja kolej. Uff, dobra.
Teraz się skup. Nie.
O.
Skup się. Skup.
Pyk, pyk, pyk. Lecisz!
Tak, nie!
Nie! Nie! E, e.
Nie! Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij.
Co ty ta? Gdzie ty? Gdzie ty <laughs> jesteś?
Jestem tutaj.
A ja jak ja przejdę? A nara.
Pójdź do tyłu i mnie tepnij.
Radź sobie. <laughs> Ja przeszedłem to.
<laughs> Dobra.
To robimy kolejne.
<laughs> Tak.
A chwila, bo jest... Gdzie jesteś?
Ej, tam są te rzeczy.
A tam jesteś!
A na elo. Ej, w ogóle czemu ja mam to wszystko? Ej, bratku, to jest za trzydzieści. To jest fajne. O kurde.
O!
Siema.
On ma fasolę. Idę do więzienia.
Ej, nie.
Czekaj, ja pójdę do więzienia.
Jakie?
Puść, puść!
A!
Pójdę do więzienia.
Dobra.
Ja chcę do więzienia.
Lecimy.
No puszczaj!
Pyk. A tak. O! Dobra, dawaj. Teraz na serio.
Puszczaj!
Ale ja tobą rządzę.
Ale no puszczaj, bo chcę do więzienia.
To... Nie. To chodzi o to, że ja mam skakać tobą.
Ale ja mam tędy iść.
Albo nie, dobra, to stój.
Ja mam z tobą iść.
Mam plan, zrobimy tak i teraz... I teraz dawaj. Pyk. Przyjmij.
Nie do więzienia.
I teraz ja cię łapię.
A.
Pyk. Pyk. Pyk, to jest ciężkie. I dlatego... Dobra, wiem dlaczego to, to jest za trzydzieści tych punkcików.
Nie.
Dobra, już znam taktykę na przechodzenie tego.
Teraz mną się zachatasz. Mną! Nie!
Dobra, spokojnie.
To ty coś śrub, a ja idę po drożdżówkę, czy coś?
Dobra. O nie. Pyk. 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 Dobra. Widzowie. Fiko zginął. Nie.
Drożdżówkę ktoś mi zjadł. Moja drożdżówka.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo Fiko, Fikowi ktoś zjadł droż... Jak cię... Jak na ciebie się mówi? Fikowi?
Polska, Polska kropka p l.
<laughs> Nie!
Zły, bo ktoś mi drożdżówkę zjadł.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę dla Fiko, bo jest smutny, bo mu ktoś zjadł drożdżówkę. A on bardzo lubi jeść drożdżówkę. A on nie ma drożdżówki. Ej, dobra, ja to kiedyś przejdę?
Co?
Ja to kiedyś przejdę? Dobra. Nie!
No nie wiem.
Nie! To jest oszustwo!
Co robisz?
Ja to dotykałem! No pa! Zobacz!
No, no ty poszedłeś do przodu.
Nie, mam dość. Dobra, pa, patrz, patrz jaki speedrun.
Spada. Ej, jak to, co jest?
Widzisz? Jestem speedrunnerem! O, widzisz to?
Jest. W końcu.
Dawaj.
Jeszcze.
Ej, co teraz? Ja mam cię rzucić? Ej, co ja mam zrobić? Bo ja tam nie doskoczę.
Musisz, nie musisz pójść po tej belce. Po tej belce, po tej belce, po tej belce.
Ale ja tam... Uff.
Jest.
Uff.
Wyrzuć mnie.
Jak?
Tylko.
Co tu jest?
Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, tam, nie tam, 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 tam jest lawa.
Dobra. Ej. Nie. Uff. Dobra, dawaj.
Co tam jest, co tam jest?
Teraz ja się... Ro... Nie wiem, zrób, zrób to. Ej, ale złap mnie.
Ale co tam jest? Tam jest lawa, mówiłem. Jest lawa.
Nie, fi, Fiko. Błagam. Bratku, to jest takie długie.
Nie, to się nie uda. Bratku, my już tyle przeszliśmy. Nie, nie, nie tak szybko. Co ty robisz? Co to jest? Ej, nie.
Można osobno.
Mam dość. To jest za długie. Zgłaszam przeciw.
Nie.
Dobra, pa, ja idę tu.
Wyjdź.
Dobra, dawaj. To nawet nie ma żadnych... Yy, idź tam, do góry. I wtedy przechodzimy.
Uwaga, powolutku.
Powoli, błagam.
Nie stresuj się, nie stresuj się.
Dobra, biegnij. Stresuj się. Jestem! Żyjesz? Dobra, teraz powoli.
Tak. Dobrze.
Żyję. Ej, nie. To, tu... Ach. Mam, ej, dawaj, pięćdziesiąt jeden.
Jest.
Ej, dobra, otwieramy kocie.
Ja nie mam jajka.
Ja mam. Proszę coś innego. Inne! Mam, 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 ej, mam, nie mam tego czarnego za dwadzieścia dziewięć procent, tylko mam y, za osiem, jakby za siedem, tam siedem kropka dziewięć. Co on daje?
Ej, tego nie robiliśmy chyba.
Ale tylko daje dużo speeda. Nie, to robiliśmy.
Tego nie robiliśmy chyba.
Nie robiliśmy trzeciego. Bo my też, widzowie, graliśmy jakby nie na filmie, yy, że graliśmy to jeszcze jak nie nagrywaliśmy.
Trzeciego?
No tutaj to. Tego jeszcze.
No to jakby to robiliśmy, ale nie na filmie.
A nie, to robiliśmy.
Możemy zrobić.
No dobra, dla widzów się robi. To tutaj to jest łatwizna, patrząc na tamte. Tutaj tak, tutaj się tepam, pyk, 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 pyk.
Dawaj.
Nie, mi jump nie działał. Pyk, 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 dobra, bądź gotowy. Trzy. Ej, tu są inni. Już? Dobra, atak.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, oni też z tego... Ej, dobra, nie, to bratku, nie, oni z tego mogą korzystać.
Spadnie, spadnie. <laughs> Oni, oni nie widzą.
Dobra.
Nie.
Zrobię, żebyś mógł otworzyć jajo, bo chciałem, miałem taki plan, żeby przejść bez ciebie.
Nie zauważyli.
Bo mogłem, ale... Um, stać cię na jajo?
Jeszcze, dawaj jeszcze tutorial.
Dobra.
Albo nie, nie, bo jak tutorial przyjdziemy, to nie będziemy tego. Dawaj. To, tego chyba nie robiliśmy, czy robiliśmy na filmie?
Co bierzemy? Yy...
Nie, jakby robiliśmy, ale na tym,
Nie, my to robiliśmy na filmie. Robiliśmy to.
ale na tym, którym innym. Jakby.
Co?
W tej nieudanej próbie. Chyba.
Co?
Ale i tak jak to zrobimy, to będzie, będę miał jeszcze tego.
Jestem głupi. Dobra, nie, dawaj coś innego. Jakiś inny.
Ja zaraz będę miał tego. A na filmie nie robiliśmy tego, typa.
Bierz to tak...
Pamiętasz?
Tak, no, to, to, tego, no.
Tego
To, dobry, dobra, widzowie, to jest dobre, to jest fajne.
fajnie.
To jest śmieszne. Dobra, już mogę się ruszać, bo no nie było mnie jakby, nie mogłem się ruszać na chwilę. Dawaj, biegnij! Go, go, szybko, no, dwa jeden! Dobrze.
Widzowie, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Fiko na zdrowie. Dobra, teraz ja... Ej, dobra, teraz ja jestem czerwony. Dobra, Filip, patrz, taktyka, Fiko. Leć! Ech.
Bierz mnie, bierz mnie.
Ha, i co, i co? I, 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 i.
W ogóle
Au, to boli. Dobra, na luzie.
ten typ, widzowie w ogóle, on ma takiego garba.
Mm, chwilę, zobaczmy, ocenimy garba. Tak, widzowie, ma garba, tutaj widać. Potwierdzam. Dobra, gdzie, gdzie ciebie mam wywalić? Tutaj mam skoczyć?
Nie, nie, nie!
O kurczę. Ech. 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 <laughs> A, nie! Co tu się...
Jestem poza mapą!
<laughs> Widzę cię! Co tu się dzieje?
Jestem poza mapą!
Dobra. Ej, a!
To jest teleportacja!
Żyjemy! Dobra, chodź. Co tu się dzieje? Nie. Gdzie ty jesteś? Co? Nie! Co tu? Co my zrobiliśmy?
Chodź.
E, Okej. Okay. Tutaj. Rzucaj! O. Dobra, dawaj. Jump, jump, jump. Klikaj. Psik.
Nie wpadłam na
Dobra, ja w tym czasie się rozciągnę. Zjem obiad, podwieczorek, kolację, obiad i nie wiem.
ale podwieczorek.
Co? Kto je od podwieczorek? Nie wiem. O, ty mnie rzuciłeś? Dobra. Pa. Pa, Fiko. Nie patrz, dawaj, biegnij. Ja mam taktykę, chodź, chodź tu.
Ale ty musisz mnie złapać wtedy. Pomóż!
Nie! Ach! No bo ja spamuję F, żeby cię złapać. I, wtedy, i przez to cię złapałem i rzuciłem.
Ale F się tam.
No F, no. Leć. Nie zrobię tego samego błędu. A! Dobra.
No tu jest.
Ej, czemu on... Nie, stój. Chwila, chwila, moment. O kurde. Nie, muszę coś zobaczyć. On może chyba przez ściany przenikać. On jest cheaterem. Jak on jest cheaterem, to zgłaszamy go.
Hakel! To jest hakel.
To jest haker. Mądrze mówisz. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, i patrz. On będzie w ścianie. No! Jest w ścianie, zobacz sobie, oddal tak sobie kamerę, kamerę dobrze.
On, on, on idzie ścianę. Ścianę. Wywal mnie, ale teraz bezpiecznie, nie?
Puh!
Nie.
O!
Jest!
O nie. O! Żyjemy.
Ym. O! Nara.
Ej, a ja, a ja, a ja, tam nie ma już typa, tam nie ma już typa.
Może ja sobie to przechodzę bez ciebie. Pa! Nie. Nie tepniesz.
Ej!
Spróbuj. <laughs> Nie chciałem. Dobra.
Zabierz mnie!
No dobra, niech będzie. Też chcę, żebyś sobie otworzył jajo. W ogóle ja chcę też otworzyć jajo psie. I zobaczymy, jaki będzie do, lepszy drop. Czy z kotów, czy z psów. Więc musimy przejść to takie jeszcze raz, to, albo nie. Możemy przejść
Ja mogę...
za to...
Ja mogę otworzyć psia. Psie jajco.
Dawaj to, dawaj to za trzydzieści. Przechodź to za trzydzieści.
Otwieram jajko, otwieram jajko!
Psie czy kocie?
White dog. Mam.
A jakie to? Które? Pokaż.
Chyba najmniej rzadkie. No.
A, czyli tak samo jest. Jakby u ciebie. U mnie zobaczę.
No.
Tylko ja otworzyłem dwa koty i dwa psy, ale zobaczę. Może to...
A chwila.
Dawaj, chodź tutaj do ostatniego. Ja jestem w tym ostatnim za trzydzieści, bo ja chcę też otworzyć jedno psie.
Koty mają jedno dwa, trzy.
Właśnie niby psy chyba są bardzo, bardziej opra...
Koty mają jeden mniej. Psy mają jeden więcej, ale koty są chyba lepsze ogólnie. Tak mi się zdaje.
Nie wiem. Dobra, dawaj. Chodź do tego za trzydzieści.
Dobra.
A ile ma... Ej,
Ja bym musiał dwa razy to przejść.
ja to... Ja mam ciebie. Ja mam to zrobić. Czemu dwa razy? A, żeby mieć kolejne jajo?
No. Eł.
Y. A to to możemy już zrobić nie na filmie. Bo to już otworzyłeś jedno psie i jest u ciebie chyba jest... Ej, ten typek, który nie ma kolegi. Chyba. A nie, on ma chyba.
<laughs>
I, ej, pa, ile tu... Pe... Ej, te pyty przeszkadzają. To jaki speedrun. Czy to widziałeś? To pierwszy gaming. Pyk. Ale speedrun.
To pierwszy. To wiesz, to jest po prostu to wiesz.
Speedrun. Leć!
Pamiętać, pamiętać, jak mówiłem, że tam jest lawa, tam jest lawa. Ale teraz ja mam chyba cięż, bardziej ciężką rzecz, nie? Te, jakby tutaj jest mega łatwe.
No tutaj tak.
Ale tutaj...
No to, to, to tak. Błagam.
Nie!
Nie. Dobra, teraz ja. Muszę ciebie złapać. Yy, halo?
To pety są. Ej, co ten pies robi?
Gdzie pies?
Przeleć sobie pod mapę kamerę.
Nie mogę.
Co on odwala?
Ej, no. Ej, mi się kiedyś...
Kamerę pod mapę. Odwal kamerę i pod mapę.
O!
Kręć.
Y
Puszczaj, nie. Wiem, jak to, wiem, jak naprawić.
Co tu się... O, mądre.
Jej!
Ej, dobra, teraz zamieniamy się.
To jest jajko trudne.
Tym, to jest trudne. Ja na początku...
To jest cięższe.
To się trzeba tego nauczyć.
No, trochę.
To się trzeba tego nauczyć. Ja już to umiem. Dawaj.
Gdzie teraz? Tu?
Nie, na, tak, na prawo i teraz na lewo za chwilę. I teraz na lewo. I to, to jest mega trudne. O. Aha.
Ha. Biegnę!
Jump.
Ale przez twoje ognie nic nie widać.
Tutaj.
Nie, biegnie.
No i nie wyzywaj moich biednych ogni.
Tylko uważaj. Ej, czekaj.
A co?
Możesz, ej, możesz od razu na lewo pójść.
Co?
Od razu na lewo. Od razu na lewo idź. Tutaj, o. No. <laughs> Uważaj.
Nie.
Tak, tak.
Uff.
Nie, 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 jeszcze, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Leć.
Ja idę prawo, ja idę prawo.
Dobra.
Ale boję się, że tutaj odpadniemy.
Ja też. Prawie przed chwilą spadłem.
Ja, ja tak się stresuję, chłopie.
Dobra. Leć. Ja wiedziałem już, że to jest koniec. Nie, zamieńmy się. Jak się zamienimy, to nam lepiej pójdzie. Dawaj.
Tylko, że ty masz te ognie, ja nic przez to nie widzę, jak cię noszę.
Nie wyzywaj moich ogni.
Ja mam...
Pyk. Dobra, bratku, ja już to umiem.
Nie.
Lata praktyki nie były po nic. Speedrun. Dobra. Ej, dobra, to było dobre, przyznaj.
Ach, ale ty nie umiesz skręcać.
Pyk, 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 pyk.
No. Mnom. Mnom, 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 mnom.
No nie! Widzieliście to. To powinno tam być.
Ej, a ile ten film już ma minut?
dwadzieścia cztery.
Może skończmy?
Dobra. Jak to przejdziemy, musimy skończyć. I otworzymy to, to psie jajo, bo my teraz walczymy o psie jajo. Pyk. Dobra, spokojnie. To się uda. Dobra. Dobra. Od dzisiaj ty prowadzisz ten kanał. Gadaj z widzami. <laughs> Ja mam dość.
<laughs> Yy,
<laughs> No mów.
nie wiem, ale co mam mówić?
Nie wiem, o drożdżówce.
Widzowie, proszę, zadonatujcie mnie. Nie mam swojej drożdżówki, widzowie, widzowie. Widzowie.
Do, bratku, to wychodzi.
<laughs> Powiedziało się?
Mów tak, mów tak.
Typiary?
Masz tak mówić. I wiesz jak tutaj od razu.
Widzowie, teraz, uwaga! O, dobra, teraz mamy mega trudny level, bo
Dobra, nie, widzowie, ja mam dość, ja się obrażam na, na wszystko. I mam to gdzieś. Pewnie to psie jajo i tak nie oddaję, bo u Fiko było tak samo jak z Kocim. Ale i tak koty są lepsze, pamiętajcie, zostawcie łapkę, suba i widzimy się jutro, bo jest daily i nie wiem, może z Fiko.
napiszcie w tym kocie czy w tym psy w komentarzach.
Yy, tak, i może jutro też będzie odcinek z Fiko. Zgaduję, że nie, ale no, może tak. W ogóle pewnie już nigdy nie będzie odcinka z Fiko, tylko to jest taki wyjątek. Albo może, nie wiem, zobaczymy. Dobra, widzimy się jutro na łyra.